Witam w dzisiejszym odcinku. Będziemy zakładać blachę na dach. Blacha jest z filcem. Przygotowujemy rusztowanie. Jest to taki ten mały młotek. No to trzeba rusztowanie odczepić.
Teraz tak, czy to jest, czy z tej strony będzie dobrze, czy od boku postawić?
Chcesz młotek? A masz.
No. I
Dlatego, jak już mówiłem wtedy, co ona tak odstaje cały czas, a nie wiedziałem o tym.
musisz do tego ranta jego, tak. I z góry ręką po prostu przycisnął, zobaczył.
Fuś. Już będę wiedział.
Idź tam dalej, żeby to wszedł.
<laughs> Kurwa, Jurek. Jak ja ten, papaj. <laughs> A?
To do góry. Sznurek jak? Do góry?
Czy, powiem ci, że leciutko do góry.
Jeszcze do góry. Jeszcze do góry.
Nie, ten sznurek, żebyś zatrzymał się.
O, za wysoko.
Teraz za daleko. Ale tu jest ogólnie dobrze łączenie. Do mnie.
Tak, ale niżej o 3 mm.
Do mnie.
Jeszcze w dół.
Jeszcze. Jeszcze.
Jeszcze trochę.
Czekaj.
Dobra.
Jest git.
Jest git, dobra.
Tutaj też się łączy. Teraz.
Dobra, jest dobrze.
Też masz? Dobrze?
No ja mam.
No to u mnie też jest dobrze.
No, przyciśnij Bartek na równo, ja zobaczę. Dobrze. Troszeczkę tamta strona jest.
Już za późno, już wkręcił.
Co chcesz?
Nie wiem, coś już mówi, że jest krzywo.
Nie, tak jakby ta strona troszeczkę.
Też mi się tak wydaje, że
Ale jak jest dobrze góra, zazębia się to dobrze.
dobrze jest.
Dobra, ja się nie muszę trzymać.
Zostało. I bok cały dzisiaj zrobię. Później się przestawi. Przestawi się po to, żeby szczyt zrobić, bo na górze są te krótkie elementy. A, to i takie trzeba wywalić, żeby bok robić.
Stej, ta?
Tu, tu, no.
Dobra, oparła się.
Już?
No.
O chuj. Fajna, blacha się podoba. Będzie calutkie, to będzie kurwa zajebiście wyglądać.
No.
Chcę zobaczyć może leciutko będziemy.
A wiem, no, że u ciebie, co nie?
A?
U ciebie więcej nachodzić.
U mnie, a może to kurwa wzrokowo tylko tak chujowo.
A może?
To też może być tak.
No to zmierz się od razu.
A?
To teraz zmierz tutaj.
No dobra, dajemy tą blachę jeszcze.
Ale to teraz ci się spierdoli, jak tą blachę dasz, bo wymiaru nie zrobisz tego.
Co? <laughs>
Dawaj blachę.
Ty, da. No, <laughs> ja ci dobrze mówię, a ty kurwa.
Ale ty w ogóle co innego mówisz.
No bo teraz kurwa zmierzyłeś do blachy, tamtą do blachy, nie?
Nie.
Nie.
A co?
Zmierzyłem 8 metrów, to jest tam kawałek. Blacha jeszcze przejdzie.
A, no to tu też zmierz 8.
Dawaj blachę!
<laughs> Nie denerwuj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dera, wsuwaj. Jest. Już coraz lżejsza się robi.
Coraz lżejsza.
No.
Puszczam.
No pójdź. O, kurde, ciągle tylko tą prawą ręką, ale wyćwiczona będzie. Dobra, tylko...
Zaraz, chwilę. Chwila, chwila, chwila.
<clears throat>
Daj do góry.
Dobra.
U mnie no. Za daleko. Za dużo. Dawaj.
Tam musisz tam.
Do mnie. Jeszcze.
Jeszcze?
Dobra.
No, u mnie jest równiutko z tą blachą.
No,
A u mnie, wiesz co zostaje? Że ona teraz się chowa. Do ciebie jest więcej. Tak.
dobra.
Czy a może tu?
A tam jest troszeczkę kurwa mniej.
No jakby do mnie trzeba jeszcze dać.
Jeszcze?
No. Jeszcze. Dobra, idealnie. Równo.
O, teraz tak. O, widzisz, i teraz tam się pokrywa też.
I tak samo w sumie jest. Czyli nie ma przesunięcia.
A?
Nie ma przesunięcia, jest dobrze.
Jak tam?
Dobrze, jest tak samo jak ta poprzednia.
Ty, to taki smród kadzidła, nie?
Nie, kadzidło inaczej pachnie.
Ja.
Inaczej.
Normalnie kadzidło. Jak się czuje kadzidło, a jak się czuje kadzidło, to przed śmiercią.
Przecież ja wiem, bo to robiłem. To my wszyscy, no to, no.
Trzymajcie się tam na górze.
<laughs> Marek umiera, mówi.
Ja na dole nie spadnę, bo jestem na dole. Wy się trzymajcie.
A to ty tylko to czujesz, my nie czujemy tego. Ja wiem, jak kadzidło pachnie.
Kurwa, odchodzi, patrz.
Za Markowi już kadzidło pachnie, już pizdec.
Śmierć. Piździec, mówi Jurek.
Odchodzi, widzisz, spójrz sobie tam na krokwie. No i weź, przesuń się o pół metra w prawo i spójrz blachę i krokwie. O, i teraz spójrz blachę i krokwie.
Marek czuje już księdza, już.
No dobra, ale krokwie są <laughs> inaczej, to co ty zrobisz?
Co?
Tata mówi, że schodzą się, wiesz, bo to jest...
Tak ma być.
Tak krokwie zrobili. <laughs> Piździec, Marek.
Jurek zrobił krokwie na ukos pod wiatr, żeby właśnie napór trzymały wiatr.
Każdy film z budowy zawsze jest coś źle zrobione.
Chodź, dobrze jest, chodź.
<laughs>
Chodź Bartek, tutaj przestawimy. Chodź.
Dlaczego to? Dlaczego tamto?
Tam trzeba ten podest ściągnąć.
Prawie koniec. Jednej strony, co?
Następna.
A jedna jest krótsza.
To na samą górę, samą ostatnią.
30... Dobra. 35. Albo 4. Nie wiem, co to...
5, 35.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Wizualnie to fajnie wygląda.
Ściany będą. To już będzie wyglądać fajnie.
A jak? Od sąsiada strony, żebyś myślał, że zakończyliśmy. <laughs>
To już jest fajnie, jak z daleka się spojrzy, to już elegancko dach wygląda.
Ile my wczoraj ten jebany szczyt robiliśmy?
No kurwa, pół dnia.
Tak?
No?
Teraz jak ten bok się zrobi, to od razu się tu przełoży i szczyt się zrobi, Jurek.
Gdzie?
Tu.
Ni chuja. Jak bok zrobimy, robimy tamte strony.
Tak?
To będzie już zakryte, to tak nie będzie wiało. Szkoda kurwa pół dnia, jak takie będzie pogoda. Bo jak będzie letki wiatr nam kurwa, to co my ciągniemy będzie kurwa podwiwiało.
Jutro jeszcze nie ma wiatru, to by przydałoby się tamten dach robić.
To jutro tamtą stronę się zrobi, no.
No, Jurek już ma wątpliwości, że tego nie skończymy.
Dzisiaj? To zrobimy to.
No i to tak się wydaje?
Nie no, bo on jeszcze musi, mówię, jakieś wkręty musi pomiędzy dawać, to jest...
Muszę zaraz jeszcze przylecieć łączenia podokręcać.
No, mówi, że godzina jest tego robienia. A już jest chyba 13, tak? Czy 13 już?
Jezus, jeszcze 12 nie ma. Dopiero babcia pojechała na...
Jak 12 nie ma?
No nie ma, 12 za 5.
A myślałem, że 13 jest. Czyli mogę już zejść, co? Blachę już podamy se.
Zaraz to.
Czy jeszcze mam tu czekać na coś?
Nie, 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 tam już nie.
Blacha! To jest staro nagrywane, bo to jest wyczyn. Ja muszę z tej. Ale chyba cieplej jak wczoraj. Wczoraj wiało.
Wiatr był.
No, było zimniej.
Jak wy to przesuniecie blachę, porysujecie te blachy.
Chce się nie, bo... Nikt z góry nie patrzy.
Dobra, idź.
A, myślałem, że dosuwasz.
Nie, idź do góry.
Czyli 6 razy muszę <laughs> wchodzić i schodzić.
Już te siwe to są oklepane. Wszyscy tylko ten antracyt i antracyt.
No.
Bo najtańszy.
Nie!
Nie, ty stawaj z tej strony, majster.
Mówisz?
Tak, tak.
Marek czasem zrobi to ze siłą, czasem tylko ja muszę zrobić to.
Kładziemy.
Ej, bo ona nam ucieka.
Też kładziemy na to?
Tak, tak.
Czekaj. Przejdę.
Ułożyć już zejść na dół.
Ręce już bolą.
Przytrzymaj, żeby nie zjechała. Ja wkręcę, zakręcę. Jest.
A dlaczego blacha bez połysku się pytają?
O, widzisz, kurwa, i następny gaga.
A czemu z połyskiem?
A dlaczego by miała być z połyskiem? Tak na się zapytaj.
Tak się pytają. Dlaczego nie z filcem?
A bo ta z połyskiem jest tańsza. A ja wziąłem bez połysku, jest droższa.
Serio?
No pewnie.
Ale z połyskiem ładniejsza.
I szybciej blaknie.
No tak.
Wiedziałeś o tym? Szybciej blaknie.
A to, co my mamy na wjeździe, to jaka to jest blacha? Bez połysku czy z połyskiem?
Ta sama wszędzie daje cały czas tą samą, żeby nie było łaciato. Cały czas to samo.
Ostatnia.
No, 14 zostało.
Się oparłem. Ostatnie najgorsze.
A to później obrócę się ciągnikiem jutro z tamtej strony i tam będzie pasowało. Po co ja to będę ściągał tej we? Niech to tu stoi. Folię się zarzuci i się po...
Płyty se rzuci jedną.
Ta i wielka.
O zaraz Bartkiem jedną płytę rzucicie z góry, żeby nie podwiało i chuj.
Jaką?
Dawaj.
Tu?
No. Zapodasz jedną płytę do góry. Zaraz ojciec wybierze jaką, zejdziesz i płyty zarzucisz do góry.
Rączki się rzuci i nowe.
Ta, od razu.
Bartek wygina za mocno.
To Bartek, kręcimy jej od razu.
Co?
Jej od razu kręcimy. A tą przyniesiemy.
Znaczy ja myślałem, że my to poprzesuwamy i tak będziemy tego wkładać.
A to będzie chujowo.
Dawaj od razu kręcę.
Co jest?
No kurwa, zawsze tamta strona.
No, tam ta strona zawsze jest, ucieka.
Tam by musiał zawsze...
Ucieka? To weź swoim wesletką uderz.
No, jakbyś ty musiał. No i dobra.
Dobra, zobacz teraz.
Daj lekko do mnie. Dobra, i wkręcaj tak.
No a jeszcze trzy blachy to już.
To już tak samo będzie cały czas.
Tak. Tam normalnie kurwa do skosa idzie, nie?
To już i tak tu już muszę zostać.
A?
<laughs> I tak muszę tu zostać.
No.
Połowa dachu skończona <laughs> dopiero od samego rana. A rusztowanie już nie było tak aż przygotowane, bo trzeba dokładać.
Trzeba było dokładać.
To z godzinę trzeba odjąć.
Ale to kurwa masz kawał dachu, co ty chcesz?
No.
Może? Bartek, to od razu trzeba będzie tam i wkładać ich. Tu. Tu.
No. Co, opuszczasz to?
Tak, ja to opuszczam.
A, no tak, możesz tak zrobić.
Nie ma sensu jego zdejmować. Tylko później przywrócę. Ile?
Myślę, że tak.
No tak, żeby też stałem i kręciłem, nie?
Bo na pewno całą górę weź miał przerąbane.
No, trzeba tak wystawić. No zaraz, wystawimy jedne. Ja wejdę do góry. Wejdę do góry. Zobaczę, co tu się dzieje. To co?
Czy będziesz sięgał? Nie.
Będę sięgał.
No.
Tylko jak coś poprawi, to będzie chujnia.
I co, zarzucamy? Czy na razie nie?
Co?
Zarzucamy?
Może na razie nie, dawaj wystawimy rusztowanie. Trzeba ten. Trzeba zaraz. Chwila. To. Gdzie my metrówki mieliśmy?
Tam jest koło piły.
Co? Pół metra? Czy co?
70. Tak. Chociaż na 60.
Do góry? Mi się zdaje, że odwrotnie, ja mam do góry. A nie, czekaj, dobrze. A ty my już nie powinniśmy się z tym obrócić? Bo my...
Ale jak kolor ty dajesz?
Znowu to samo, jak zaczęliśmy wtedy, dwa razy. Poszedł tak.
Ale białe odbijać będzie słonko.
No jak chcesz.
Dobrze? Czy Bartek pierwszy?
Nie, dobrze, dobrze. Na dół.
Ciekawe, czy nie trzeba podkubywać będzie.
Zaraz. Dawaj do góry.
Tak. A. Tak?
Ja by jej dałem troszkę dalej tak. Czekajcie, czekajcie.
No trzymam.
Trzymacie, tak?
Ty nic nie trzymasz, głupa palisz. No kurwa. Patrz, on trzyma łatę.
Do góry!
No. <laughs> Jezu! A czego już chcesz przykręcić?
No.
A tu jest dobrze?
Trzymaj.
No.
Teraz ja trzymam, a ty nie.
Ja wystarczy, że dopycham, to już on nie spadnie.
<laughs> Jeszcze masz trzecią rękę dopykającą. <laughs>
Właśnie by się tak rzuciło od razu. Kurwa, chyba to jest inny odcinek. To tam na blaszce nie zauważymy tego, nie?
Ale wygląda teraz.
Co?
Hala.
No, fajnie.
Wiata. Hala to jest do przechowania.
To jest wiata. To, tak.
No, wiata. Hala to jest do płodów.
To jest... Wiata się tym różni, że zawsze jeden bok nie może być zamknięty. Któryś bok, trzy boki mogą być i dach.
No. A wiata jest otwarta cały czas.
Tak, to jest wiata. I wtedy jest inne prawo budowlane obowiązuje. Niech sobie tam kurwa poczytają. Co to jest wiata, co to jest budynek gospodarczy, co to jest hala. Tak, to do każdego jest co inne przepisy.
A czemu kręcisz każdy wkręta?
O,
Już takie będzie pytanie zaraz.
no to jest po to, żeby kurwa mać wiatr nie miał...
Żeby naciągnąć Marka, o.
O, naciągnąć, bo już 4 paczki więcej musiałem kupić. Wkrętów, nie?
No.
I tu jeszcze się kurwa widzimy, że tu chyba jeszcze kurde jedno będzie trzeba dokupić. Miało starczyć 6, już jest 10.
Jurek chyba robi to dla wyglądu, że wiesz.
Nie, nie, tu każda musi być wszędzie, bo to wiatr jak złapie, to koniec. Nie będzie patrzył, że żałowałeś jednego wkręta i co drugi.
I tak profesjonalnie to robił, patrz, markerem. A mógłby tak o w dupie, tak se przykręcić i tyle.
No. Ma poziomy, łapie poziom, żeby to w jednej linii było, bo jak to będzie wyglądać?
Koniec. I tak od 8 do, nie wiem, która jest, 15? 16. To 8 godzin.
Przeszło.